Aby rozszyfrować hasło do pliku, musimy określić pierwszą wartość liczby, która stoi nam przed literką T, czyli pierwsza liczba hasła to sześcian liczby cztery. Wyczytujemy z treści polecenia. I co to jest tak naprawdę sześcian liczby? To jest wartość podniesiona do potęgi trzeciej, czyli cztery do potęgi trzeciej. Jak sobie to rozpiszemy, to będzie to cztery razy cztery, czyli w tej sytuacji będziemy mieć wartość wynoszącą nam cztery razy cztery szesnaście razy cztery sześćdziesiąt cztery. I już wiemy w tym momencie, że przed naszą literką T będzie występowała nam liczba sześćdziesiąt cztery, później będzie literka T. No i teraz musimy znaleźć tą drugą. I w tej sytuacji mamy, że wspólną, że liczba druga to jest najmniejszy wspólny mianownik ułamka jedna piętnasta i jedna dwudziesta piąta. I teraz musimy po prostu w tym zadaniu znaleźć wspólną wielokrotność piętnastki, dwudziestki piątki, kiedy one się ze sobą spotykają. No i zaczniemy sobie od piętnastki, czyli wielokrotność piętnastki to będzie piętnaście plus piętnaście, czyli mamy w tej sytuacji trzydzieści, plus wartość kolejnej to czterdzieści pięć, plus kolejnej to będzie mieć wartość, um, tutaj sześćdziesiąt, plus kolejna to będzie siedemdziesiąt pięć. No i tak samo też musimy zrobić z dwudziestką piątką. I dwudziestkę piątkę na przykład jak rozszerzymy sobie tutaj, e, znajdziemy tę wspólną wielokrotność, będziemy szukać tę wspólną wielokrotność, rozszerzając ją tutaj, to otrzymamy pięćdziesiątkę, otrzymamy siedemdziesiątkę piątkę i w tym momencie już widzimy, że one spotykają nam się przy siedemdziesiątce piątce. Czyli wiemy, że wspólną wielokrotnością liczby zarówno piętnaście, jak i dwudziestki piątki najmniejszą będzie po prostu liczba siedemdziesiąt pięć, dlatego też ta liczba musi nam się znaleźć w tym haśle. No i teraz wybieramy tylko prawidłową odpowiedź, a prawidłowa odpowiedź znajduje nam się w podpunkcie D.